Hejka! Dzisiaj odcinek z aktualizacji Star Stable. A na początku ym, chciałabym Wam powiedzieć, że za niedługo mamy dwieście subskrypcji, a więc w komentarzu możecie pisać jakieś pomysły, co, y, jaki odcinek specjalny mogłabym ym, z tej okazji zrobić. A więc w tą środę ym, zostało, doda- zostało dodane jakieś wyzwanie z Sabin. Ym, Baronowa przyjedzie, więc będzie można odebrać od niej tą wstążkę i jakiegoś kota. Szlak czerwonych sznurków. I zostało jeszcze dodane jakieś zaganianie. E, zwierząt z kota Buttergood. E, no i odświeżyli e, trenerkę koni i mistrzynię klubów jeździeckich. No i powoli usuwają tą funkcję zostawania na noc, e, że nie będzie trzeba już dawać tyle starokońców, no i usunęli ich z kilku zadań. Testujemy nowy przycisk dostępny tylko dla garstki graczy. To sklep konny, który pojawi się koło sklepu globalnego. Teraz możesz powtarzać wyścigi codzienne w stajni Jorvik. Bierz w nich udział ile razy chcesz, by zdobywać nagrody. W następnym tygodniu udało Ci się opanować program ujeżdżenia do perfekcji lub de lub sprawdzi Twoje umiejętności. Poczuj nastrój zawodów. Ja Wam powiem, że jak, tak jak rok temu nie lubiłam strasznie tego święta, znaczy to święto lubiłam, ale nie lubiłam strasznie tego ujeżdżenia, no to teraz naprawdę dobrze mi w nim idzie. Aha, no i nie jestem wybrana tego sklepu konnego. E, zobaczymy sobie te tutaj e, panie. Uuu, trenerka koni. Ład, ładnie. Ładnie zrobiona. W ogóle tylko ładnego konia ona ma. Mm. Ile to kosztuje w ogóle? Uuu, dwadzieścia za następny poziom, to mi się nie opłaca. I ta do klubów. No, są trzy. Wow. Okej. No ładne są całkiem te postacie teraz. Znaczy, no wcześniej były takie stare, nie wiem, te stare postacie, ale no cóż. Nie wiem, gdzie jest ta Sabin. No nie wiem, i chyba się nie dowiem, gdzie ta Sabin. A dobra, tu jest Sabin, dobra. O Boże, co ona tu zrobiła? Chcesz czegoś? Moje koleżanki mają więcej dyscypliny i precyzji niż ty, więc to dziwne, że tu jesteś. Stresujesz się? Na to wygląda. Może przebiegnij się na drugą stronę ulicy i pobaw się z tymi kocimi i psimi klubami jeździeckimi.
O, nie udawaj, że mnie nie znasz. Znam i żałuję. W każdym razie nudzę się, więc równie dobrze możemy dokończyć tę rozmowę. Żaden z torów na Jorvik nie jest wystarczająco trudny dla moich rekrutów, więc stworzyłam własny. Nie nadaje się dla dzieci bawiących się końmi, więc pewnie ci się nie spodoba. Aha. Na ten moment żadnego z moich jeźdźców nie ma na torze, więc jeśli nie boisz się ośmieszenia, to możesz się przejechać. Na pewno chcesz to zrobić? No, nie przedłużaj. O, buty dostaniemy jeszcze. Buty Sabin. Będziemy mogli się za nią przebrać. Podziękuję. Ja nie chcę być gorylem. Fajne są te... O! O, już się ciemno zrobiło. Ja cię... Ej, przestraszyłam się naprawdę. Ups. Ups. Okej. Ej, naprawdę się przestraszyłam, jak te światełka były. No jeszcze auto jedzie, no. Pirat. Okej. Trochę, trochę ten. No znaczy nie, nie ciężkie, chciałam powiedzieć ciężkie. Ciężkie znaczy się. Ale łatwe. Trochę dziwne, szczerze, takie zakręty i w ogóle. To mi się nie podoba. Nie jest to najlepszy wyścig. Jeszcze sto pięćdziesiąt poziomu tylko dostać. Co proszę? No jak ja mam sześćdziesiąt sekund do dojechania do kolejnego tego. No to... O, trochę ciężko. To jest straszne, jak tak się nagle ciemno robi i później tu błyszczy takie coś. A ja aż... O. Aha, spaliło mi konia.
Do ba do ba do ba do.
Dobra, wreszcie przejechałam. Wreszcie, wreszcie, wreszcie. Jest, nie! Za nie wiem, którym razem wreszcie mi się udało. Uuu, spróbuj jeszcze człowiek. Hej. Nie najgorzej. Co proszę? Najlepiej chyba. Jestem zajęta, pościgaj się, jeśli chcesz. Co, będę miała jeszcze jechać? Oni oszaleli.
Ba do ba do.
No to zrobimy ze Scottem. Scott Buttergoat przyprowadził na święto stado wspaniałych zwierząt, ale po jego minie widać, że coś jest nie tak. Porozmawiaj z nim i zapytaj, co się stało. Zastanawiam się, kto mu pozwolił być wolontariuszem tego święta. Scott dobre masło.
Nie rzuciły ci się w oczy jakieś zabłąkane zwierzęta? Te zwierzęta stawiają mnie w złym świetle. Raz jeden chcę zrobić coś dobrego, zgłaszam się do pomocy przy święcie i wszystko się psuje. Nie wiem, jak te zwierzaki mi uciekły, ale muszę je znaleźć, zanim ktokolwiek to zauważy i pomyśli, że jestem jakimś klaunem z rodeo. Co? Myślisz, że to sabotaż? Myśl... Czyżby to była sprawka niemożliwe? Myślałam o wilkołakach, ale przecież nie ma pełni. Może Yeti? Nie? Tak czy siak zwierzęta pewnie nie uciekły za daleko. Pomożesz mi je znaleźć? Osiołki i źrebaki to kaszka z mlekiem, a że się tak wyrażę. Są bardzo ciekawskie i bez problemu z tobą wrócą. Gorzej będzie z krowami i owcami. Powiedzmy, że przy nich trzeba się napracować. Musisz się tu zagonić, jadąc za nimi. Aha, okej. Świetnie, tylko nie mów nikomu, że je zgubiłem, dobrze? Będę ci niezwykle wdzięczny, jeśli znajdziesz czas, by odszukać przynajmniej jedno zaginione zwierzę. Te łobuzy w, są w Moorland i na pewno nie uciekły zbyt daleko, więc, więc to ci powinno oszczędzić problemów. O, mogli dać wtedy poziom dla postaci. Szukamy yy, łosia. Yy, znaczy osła. Gdzie jest nasz łosio osioł? To się okaże, że tak naprawdę ta owca, co tam bliżej leżała, to był osioł. Tylko się pofarbował. I słuchajcie, mamy nowego gościa specjalnego. <laughs> I tylko nie wiem, gdzie ona jest. Witamy w odcinku. Rety Alegria, nadajesz się do pracy na ranczu. Te zwierzęta od razu cię polubiły. Dzięki za pomoc. Yy. Wspaniale, już zaczynałem być skrępowany, gdy stałem tutaj sam jak palec. Jeśli znajdziesz jeszcze jakieś inne zwierzęta, przyprowadź je do mnie. Siema. <gasps> Coś jej się zepsuło z krową. <laughs> Moja krowa też jakaś taka trochę chora. Witaj, chcesz się dowiedzieć więcej o szlaku czerwonych sznurków? No to tak, jak muszę. Jak już wiesz, mieszkańcy Jorviku mają wyjątkową więź z końmi. Ufamy sobie wzajemnie, wspólnie się rozwijamy. Przejażdżki po szlakach to niezwykłe okazje, by pogłębić nasze relacje. Szlak czerwonych sznurków jest dostępny w ramach Święta Jeździeckiego. Ty i doktor Dew, albo coś takiego. <laughs> Możecie wzmocnić waszą przyjaźń. Na szlaku za każdym razem spotykasz inne osoby. Ponoć niektórzy jeźdźcy napotykają też coś bardzo tajemniczego. Słyszałam, to coś bardzo tajemniczego to były wiewiórki. Brzmi ciekawie, prawda? Bardzo, mogę już jechać? Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej o szlaku czerwonych sznurków, udaj się do Jodłowego Gaju. Pomaga nam strażniczka Astrid. Możesz z nią porozmawiać. A, aha. A tak swoją drogą, jeśli nie wiesz, jak dotrzeć na szlak czerwonych sznurków, to przygotowaliśmy transport, który zabierze cię tam w mgnieniu oka. Znajdziesz go przy obozie strażników. Porozmawiaj z Józefem, który cię zabierze na miejsce. No to właśnie mi chodziło, że ja chciałam do tego magicznego tego powozu.
Ty tutaj Józef? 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 Ja nie wiem, gdzie się jedzie na ten szlak. Trzeba było tłumaczyć pięć lat i tak bym nie zrozumiała. No a gram prawie trzy lata, albo tak z trzy lata już nawet. Witaj na szlaku czerwonych sznurków, Alegria. Pozwól, że trochę ci o nim opowiem. Musisz wiedzieć, że szlak czerwonych sznurków możesz rozpocząć przy tamtej tablicy, jeśli chcesz wyruszyć na szlak z przyjaciółmi. Możecie to zrobić jednocześnie. Gdy rozpoczniesz jazdę po szlaku, zobaczysz pochodnie, podążaj z nimi, a dotrzesz na szczyt góry. Na szlaku spotkasz różnych znajomych i dzikie zwierzęta. Każda wyprawa jest inna. Na końcu musisz, musisz zawiązać czerwony sznurek, stąd nazwa Szlak Czerwonych Sznurków. Nie martw się, sznurek dostaniesz po wyruszeniu w drogę. Legenda mówi, że jeśli przywiążesz, przywiążesz ten sznurek razem z kimś, na kim ci zależy, wasza więź będzie wieczna. I to bez względu na to, czy jesteście ludźmi, czy koniem i jeźdźcem. I jeszcze jedno, jeśli chcesz wrócić do centrum, po prostu ze mną porozmawiaj. Ty i doktor Tew będziecie mogli ze mną tam pojechać. Mam nadzieję, że piękny szlak czerwonych sznurków przypadnie ci do gustu. Ja dziękuję za rozmowę, do zobaczenia. No i tutaj jest zadanie codzienne. Czy to daje ileś tam poziomu? sto pięćdziesiąt dla konia, no to mogę to wziąć. Hop. Jeszcze to? A nie, bo to się już kliknęło. A czy my mamy takiego samego konia? A nie, bo ona ma tego Francuza, co nie? Ja wiem, ja nie umiem rozpoznawać. Są Laura. A tak, to jest Francuz. Francajs. O Boże. Doktorku. Jezus. Auto mnie przejechało prawie. Aha, ale bezpieczeństwo. Jesteśmy w szlaku sznurków. Dobra, powieśmy wstążkę. A, powiesiła się tu. No dobra. O, będzie miał piąty poziom. Mój doktorek. A szczerze to ten koń ma chyba najładniejsze tempowanie. O, serduszko. To też napiszę jej serduszko. Dobra. I to są koniki. Mogę z nimi pogadać? Mogę gadać z koniem. Z tym mogę. Próbowałam rozmawiać z Lynxem, ale on raczej nie lubi zbyt mądrych konwersacji. W sumie Alex ma tak samo. Hej, słyszałam. Śmiesznie, śmiesznie, bardzo śmiesznie. Maja. Pamiętaj, by na końcu szlaku zadbać o swojego konia. Doktor Tew przywiózł cię aż tutaj, więc należy mu się nagroda. I Alex. O hej, też przyjechałaś. Ten widok to coś niebywałego, nie? Możliwość zobaczenia wszystkiego, o co walczymy, zmienia twoje myślenie.
Hmm. Ona jest tam, gdzie był ten staruszek. Ale nie wiem, jak on się nazywa. Nadszedł czas. Tak, mam bardzo ważne ogłoszenie. Jaki słodki kot! Bo chcę. siedemdziesiąt pięć. Miałam nadzieję na coś więcej. No ale okej. I jeszcze tą wstążkę, która jest strasznie brzydka. Nie mogła się doczekać. Miałam nadzieję, że da więcej poziomów. Wstążka, której nie... O ja! Jakie te! Nie wiem. O, jak idzie! Jak śmiesznie ona chodzi! I wtedy mówią, pierwsze miejsce zajęła nasza super alergia, bo ym, jest bardzo fajnie jeździ. Dziękuję wszystkim za przybycie. Cieszę się, że wreszcie mogłam dołączyć i wiem, że wy również. Dzisiejszy dzień jest wielki dla was. Nie, dla nas wszystkich. Z przyjemnością znalazłam czas, pomimo wielu planów, by wziąć udział w tym uroczym święcie, które, choć brakuje mu dobroczyńcy z tytułem szlacheckim, tak świetnie dba o ducha rywalizacji. To, jed- co jednak najważniejsze, święto dało mi okazję odkrycia najlepszych jeźdźców na Jorviku. Allegria, jestem pod wrażeniem twojego oddania i ducha rywalizacji. Twoje umiejętności jeździeckie wyrwały ogrom... wywarły ogromne wrażenie nie tylko na mnie, ale i na wszystkich uczestnikach święta. Oczywiście nie dałoby, nie udałoby się tego dokonać, gdyby nie twój wierzchowiec, doktor Dew. Wasza dwójka przerosła moje oczekiwania, więc to wam, więc to wam należy się ta wyjątkowa nagroda. Allegria, przyjmij proszę wstążkę dziedzictwa Srebrnej Polany. Przyznałam tę nagrodę bardzo nielicznym miejscom, a teraz pora, by trafiła w twoje ręce. Mam nadzieję, że ty i doktor Dew docenicie swój wysiłek i osiągnięcia. Dziś jest wasz dzień. Ja! Ale fajnie to wygląda. Wszyscy mi kibicują. Hmm. I to tyle? A więc to koniec w tym odcinku. Pozdrawiam tutaj Klaudię, która wystąpiła razem ze mną, była moim gościem <laughs> specjalnym. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. No i oczywiście napiszcie w komentarzach, jakie macie pomysły na dwieście subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!
Do ba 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 do.